S W Media, Daily News.
Tajemnice Tony'ego Halika wychodzą na jaw. Dopiero dwadzieścia lat po śmierci Tony'ego Halika siedemdziesiąt siedem, dowiadujemy się, jak tak naprawdę wyglądało jego kreska życie. Pomysłowość i odwaga podróżnika robi wrażenie. Podróżowanie by bo dla niego tak wa kreska ne, kreska e nie wyobra kreska a sobie, by jakaś baza trzyma go w domu. Eby do tego nie dopuci, by gotowy na wszystko. Przynajmniej wielu się tak wydawa, bo w P R L-u w badze niechętnie godziby się na wyjazd swoich obywateli z Polski. Nie brakowało takich, którzy zastanawiali się, jak to kreska liwe, kreska e ceniony obie kreska y wiatr ci gdzie podru kreska uje. Okaza bosi, kreska e polski podru kreska niby pte kreska posiadaczem argentyńskiego paszportu. Kto taki jak on musiał stanowi bakomyka sekunda dla komunistycznych S B kreska B bezpieczeństwa. Szczegóły tego aspektu kreska ecia reportera ujawnił niedawno Mirosław Wlegby, autor biografii Tubybem. Tony Halik. Podróżnik zgodzi się na współpracę, po czym natychmiast rozgada wszystkim, kreska S B chciała go zwerbowa. Kiedy S B C uwierzyli, kreska E pozyskali cenne źródło informacji, on im przekazał kilkanaście newsów wyczytanych w meksykańskich gazetach, zdradza Wlegby w jednym z wywiadów. Z B kreska B bezpieczeństwa nie miała zatem kreska jednego po kreska etku z Halika, a on mógł dalej oddawać się swojej największej pasji kreska ecia, jakby by podru kreska e. Zwiat pocigab go od zawsze.
W pierwszy wypraw za ocean maby miecz zbaw, tak naprawdę miał na imię, wybrał się w wieku czternaście lat. By zrealizować swoje marzenie, przedostał się na tratw i wraz ze flisakami ruszy wizb do Gdyni. Zamierza dostać się na statek do Brazylii. Niestety, jego plan pokrzy kreska owa bastra kreska graniczna, która pod eskort odwiozła go do rodzinnego domu. Bodzie trze marzenia przerwa dwa wojna światowa. W tym czasie Tony przedostał się do Anglii, gdzie walczy w polskich siłach zbrojnych. Ranny trafi pod opiekę piknej francuskiej sanitariuszki Pierrette Courtin. Oboje zakochali się w sobie. Gdy wojna się skończyła, wzięli ślub i wyjechali do Argentyny, gdzie Tony mógł realizować swoje podróżnicze pasje. Zabo kreska E P T kreska szkop pilotów, został osobistym fotografem prezydenta kraju Juana Perona i organizował Z U kochan wypraw W G B B Amazonskiej Puszczy. Jego eskapady stały się na tyle znane, kreska E zaproponowano mu pracę reportera w amerykańskiej stacji N B C. Prywatnie te kreska dobrze musi wiodło. Rozpiera go duma, gdy narodzi psi jego syn Ozana. Imi dostępna Indianina, który uratowa Halikowi kreska ecie. Jednak narodziny dziecka sprawiły, kreska emap kreska onkowie zaczli się od siebie oddala. Pierrette mia baju kreska dosy przemierzania szlaków z plecakiem. Pragnba stabilizacji. Tony nie zamierza zrezygnować ze swojej pasji. W banie wtedy do ich drzwi zapuka ba boda dziennikarka L. Kreska Bieta Dzikowska, która zapyta ba, czy zgodzi się udzieli jej wywiadu.
Wkrótce podróżnik odszedł pod kreska onej z wiza psi Z L kreska bied. Kobieta postawiła mu jednak warunek, Tony musi zetni wróci do Polski. Tak te kreska si stabo. Oni zdecydowali się na, lub, pracowali wspólnie dla T V P, realizując filmy przyrodnicze. Mimo ogromnej ciekawości obcych kultur, wierzeń i religii, Halik pozostał wierny tradycji, w której dorastał. Na bokreskę śmierci przyjmę ostatnie sakramenty i przystąpił do spowiedzi. Zmarł w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i został pochowany na warszawskim cmentarzu Bródnowskim. Jego grób zdobi rzeźba przedstawiająca krzyż kreska z zawieszonym na nim plecakiem.